Podobnie jak my, średniowieczni ludzie chcieli wyjść na zewnątrz, wyglądając i pachnąc jak najlepiej. Dla kobiet szczególnie dbanie o wygląd nie było tylko tworzeniem iluzji piękna, ale także sposobem na pokazanie swojego statusu społecznego, ponieważ im wyższy rangą i bogatszy, tym więcej dostępu mieli ludzie do drogich kosmetyków wykonanych z rzadkich składników. Wróćmy do średniowiecza, aby przyjrzeć się pielęgnacji męskiej i damskiej i odkryć, jak ludzie wykorzystywali dostępne zasoby do tworzenia produktów kosmetycznych, które wciąż inspirują i wpływają na producentów kosmetyków dzisiaj. Witamy w średniowiecznym szaleństwie. Piękni ludzie. Galen, rzymski i grecki lekarz, chirurg oraz filozof, cieszył się wielką popularnością w średniowieczu, gdyż uznawano go za jednego z najwybitniejszych badaczy medycyny starożytności. Jego wpływ można było odczuć wszędzie: w anatomii, neurologii, logice, fizjologii, a najważniejsze dla tego filmu – farmakologii. Jego wpływ był tak znaczący, że niektóre z jego metod leczenia, jak upuszczanie krwi, stosowano aż do XIX wieku. Galen był bardzo niezadowolony z połączenia między leczeniem medycznym a kosmetykami, stwierdzając, cytuję: celem kosmetycznej części medycyny jest zwiększenie piękna, podczas gdy celem części dekoracyjnej jest zachowanie wszystkiego naturalnego w ciele, co naturalnie towarzyszy pięknu. Wygląd głowy cierpiącej na łysienie jest brzydki, tak jak to jest z oczami, gdy wypadają rzęsy i włosy brwi, a te włosy przyczyniają się nie tylko do piękna, ale znacznie bardziej do zdrowia tej części. Ale aby za pomocą leków uczynić kolor twarzy jaśniejszym lub czerwieńszym, lub włosy na głowie kręcone, lub żółte lub czarne, lub aby uczynić je znacznie dłuższymi, jak robią to kobiety. A operacje takie jak te należą do deprawacji kosmetyków, a nie do sztuki leczenia. Galen przyznał, że lekarze czasami nie mieli wyboru i musieli wykonywać zabiegi kosmetyczne u członków rodziny królewskiej. Miał nawet kilka swoich własnych przepisów na leczenie łysienia i farbowanie włosów dla swoich królewskich patronów. Wszystkie piękne twarze kosmetyki w średniowieczu, kosmetyki były robione z lokalnych składników, takich jak wosk pszczeli, miód i oleje roślinne. Kobiety tworzyły wody oczyszczające z ziół i kwiatów oraz perfumy, mieszając różne olejki eteryczne. Wiele z nich było domowymi specyfikami, ale bogaci mogli je kupić od aptekarza.
Dwunastowieczna Trotula, średniowieczny zbiór tekstów traktujących o medycynie kobiecej i napisanych we Włoszech, z radością łączy medycynę z dążeniem do piękna. Zawiera kilka przepisów na makijaż i różne środki na dolegliwości, które mogą spotkać kobietę w codziennym życiu, takie jak pęknięcia na ustach spowodowane, cytuję, nadmiernymi objęciami ich kochanków i ich pocałunkami z ich ustami pocierającymi między nimi. Leczymy te kobiety maścią z babki lancetowatej lub maścią z lilii. Podobnie są inne kobiety cierpiące na pęknięcia spowodowane powietrzem, wiatrem i podobnymi czynnikami. Dla nich następnie smarujemy usta miodem i posypujemy sproszkowaną grecką smołą. Zanim usunie zmarszczki pomarszczonych starych kobiet, Trotula zaleca użycie cytatu cuchnącej irys, która cieszy i wydobywa jej sok i tym sokiem namaścić twarz wieczorem. A rano skóra będzie podniesiona i wybuchnie, co pęknięcie leczymy wyżej wymienioną maścią, w której używa się korzenia liliowego. Najpierw zdejmowano skórę, która po umyciu wydawała się bardzo delikatna. Przypomina to dzisiejsze maski do zdejmowania. Zaleca się, że gdy piegi pojawiają się na twarzy przypadkowo, można nałożyć mieszankę krwawnika, kości sepii i kadzidła rano przed pocieraniem ich wodą różaną z otrębów lub bułki tartej, aż piegi zostaną usunięte. Bułka tarta i otręby, dodawane do pachnącej ziołami wody, używane były jako peeling do twarzy. Bywało, że mieszankę rozprowadzano na twarzy i zostawiano na noc jako maseczkę. Kobiety starały się mieć jak najjaśniejszą cerę. Było to oznaką ich statusu, ponieważ tylko kobiety pracujące na zewnątrz miały opaloną cerę. Trotula sugerowała używanie pijawek do upuszczania krwi od kobiety, która chciała usunąć zaczerwienienie z twarzy, umieszczając pasożytnicze robaki wokół nosa i uszu z obu stron. Jeśli cera stawała się zbyt blada, potrzebny był róż do dodania trochę koloru do policzków, a można go było zrobić z sproszkowanego korzenia brzozowego. Pasta z jajek zmiękczonych octem i połączonych z musztardą, imbirem i zmielonym korzeniem liliowym była jednym z bezpieczniejszych wywarów, ponieważ wiele wybielających podkładów było na bazie ołowiu i powodowało zatrucie organizmu z negatywnymi skutkami ubocznymi. Popularne były balsamy, podobne do nawilżaczy, które używamy dzisiaj. Zwykle wytwarzano je z tłuszczu zwierzęcego, prawdopodobnie resztek po gotowaniu. Tłuszcz zwierzęcy jest bogaty w witaminę E, często stosowaną w nowoczesnych kosmetykach do pielęgnacji skóry. Tłuszcz zwykle mieszano z zapachami, takimi jak słodki fiołek, róża lub mastika, żywica z drzewa z greckich wysp Chios, aby nadać mu przyjemniejszy aromat. Znana również jako łzy Chios. W czasach Imperium Osmańskiego sułtan wysyłał najwyższej jakości uprawę mastiki do swojego haremu, a kara za kradzież żywicy była egzekucja.
Ani włos nie spadł z głowy. Szlachcianki chcące pozbyć się owłosienia mogły użyć toksycznego wywaru z wapna palonego, niebezpiecznej mieszaniny orpimentu lub żółtego arseniku, zmieszanego z mastiką, kadzidłem, cynamonem, gałką muszkatołową i goździkami dla słodkiego zapachu. Miało to być stosowane przed kąpielą parową i jeśli włosy, cytuję, z okolicy łonowej nie wypadną łatwo, nie powinna się energicznie pocierać, ponieważ skóra zostanie zdarta. Auć! Jednym z przepisów polecanych do ujarzmienia włosów używało ładnego kwiatu malwy. Roślinę należało wykopać i oczyścić wraz z korzeniem, który był również potrzebny. Malwę należało namoczyć w garnku z wybranymi nasionami babki płesznik i liśćmi wierzby. Po ugotowaniu pozostała wspaniała, lepka mieszanka, którą można było nałożyć na włosy jako odżywkę bez spłukiwania, aby zapobiec ich puszeniu się. Złote i błyszczące włosy można było uzyskać środkiem czystości z popiołu spalonej winorośli i korzenia lukrecji. W średniowieczu kobieta mogła nadać włosom piękny zapach, używając mieszanki wody różanej, goździka, gałki muszkatołowej, rzeżuchy i galangi. Szlachcianki powinny nosić we włosach piżmo lub goździk, najlepiej oba, lecz dyskretnie. Welon na głowie powinien być zakładany wraz z ubraniami i innymi pachnącymi substancjami. Na koniec, cytuję, jeśli kobieta chce mieć długie i czarne włosy, weź zielonego jaszczurka, a po usunięciu głowy i ogona ugotuj go w zwykłym oleju i namaść głowę. Pielęgnacja ciała dla mężczyzn. Nie tylko średniowieczne kobiety poszukiwały upiększeń. Mężczyźni także chętnie korzystali ze wszystkich dostępnych metod, by poprawić swój wygląd, zwłaszcza by zahamować starzenie. Płacili za mycie włosów, interesowali się zabiegami przeciw łysieniu i farbami na siwe włosy, aby wyglądać młodziej i atrakcyjniej dla kobiet. Wiele działań mających na celu poprawę męskiego wyglądu postrzegano jako zamęszczające, a uczestniczących w nich mężczyzn traktowano z pogardą. W XIV wieku historia o Amadeuszu, siódmy czerwonym hrabim Sabaudii, służyła jako ostrzeżenie przed śmiercią z próżności. W 1391 roku Amadeusz z powodu łysienia użył maści do zagęszczenia włosów. Zmarł bardzo młodo, nawet jak na średniowiecze, w wieku zaledwie 31 lat. Lekarz został oskarżony o zabójstwo pacjenta trucizną. Mówiono, że było to na prośbę jego matki, Bonne de Bourbon, ponieważ powierzył jej opiekę nad swoim synem i dziedzicem. Być może miało to służyć jako przestroga przed próżnością i śmiertelnym grzechem pychy.
Nawet w wczesnych anglosaskich pochówkach typowy męski grób zawierał zestaw do pielęgnacji składający się z pary metalowych nożyczek, noża i żelaznej brzytwy. Niektóre zawierały nawet pensetę. Alcuin z Yorku, angielski uczony, duchowny i nauczyciel z VIII wieku, czuł się uprawniony do osądzania wikingów mieszkających w Yorku. Był bardzo krytyczny wobec tendencji anglosasów do naśladowania fryzur i zarostu na twarzy swoich skandynawskich zdobywców. Uważał, że, cytuję, przycinanie włosów i brody na wzór pogan doprowadzi do upadku Anglii. Koniec cytatu. Zobacz, jak chciałeś naśladować pogański sposób strzyżenia włosów i brody, powiedział, a nie tych ludzi, których terror nam zagraża, a jednak chcesz naśladować ich włosy. W Irlandii XIV-wieczna Księga Lican zawiera wiersz zatytułowany Zakazy brody, który jasno określa, kto ma prawo nosić brodę i jak powinna być noszona, podkreślając związek między brodą a statusem mężczyzny w społeczeństwie. Autor, który twierdzi, że jest, cytuję, człowiekiem o wielkiej wiedzy na temat tego, co jest dozwolone dla każdego rodzaju brody, stwierdza, cytuję, są wojownicy, którzy mają prawo do brody, którzy nie są tchórzliwi, szlachetni, wodzowie na lądzie i morzu oraz mistrzowie bitew. Ale są też rzemieślnicy, kowale, budowniczowie domów, lekarze leczący chorych. Z powodu swojego zmęczenia golenią co miesiąc brodę na swoich twarzach. Panujący monarcha zwykle wyznaczał trendy w męskich fryzurach. W Anglii królowie Edward I i II mieli długie włosy do poziomu brody. Edward III zapuścił swoje do długości ramion. Większość z nich była zarosła, czy to krótko i gęsto, długo i płynnie, czy długo i rozwidlone, jak przystało na potężnego i męskiego władcę. W przeciwieństwie do tego duchowni zawsze byli ogoleni i nosili tonsurę, jakbyś tego naprawdę chciał. Jedną rzeczą, która przeszkadzała obu płciom, była myśl o posiadaniu nieświeżego oddechu. Na cuchnący oddech spowodowany zaburzeniami żołądka, Trotula polecała picie mikstury z wina i środkowej jagody, aby go osłodzić. W kompendium medycyny Gilberta Anglicusa sugeruje się pocieranie zębów i dziąseł po posiłkach, aby, cytuję, żadna zepsuta substancja nie zalegała między zębami. Podobno dobre do ich czyszczenia jest żucie pasty z soli i pieprzu. Na czarne i źle zabarwione zęby Trotula ma rozwiązanie, które wykorzystuje orzechy włoskie. Muszą być pocierane o zęby 3 razy dziennie.
Według lekarzy z Mitfai energiczne szorowanie zębów ziołem elecampane daje świetne rezultaty. Robienie małych kulek z proszku z liści szałwi i pocieranie nimi zębów sprawi, że będą czyste, białe i słodkie. Dla niektórych makijaż był idealnym narzędziem do oszustwa. Ambroży Paré, francuski chirurg barber, jeden z ojców patologii sądowej, opowiedział historię o żebraku złapanym na próbie oszukania brata Prairie. Powiedział, cytuję, żebrak siedział przed kościołem. Jego twarz była pokryta dużymi pęcherzami zrobionymi z pewnego mocnego kleju i pomalowanymi na żywo czerwony sposób, zbliżony do koloru trędowatych. Pierwszy był bardzo odrażający na widok, więc z litości wszyscy dawali mu jałmużnę. Sprytny oszust zacisnął pod płaszczem szmatę, którą owinął wokół swojej szyi, aby krew podniosła mu się do twarzy. Po usunięciu szmaty chirurg umył jego twarz ciepłą wodą, co spowodowało, że wszystkie jego pęcherze odłączyły się i odpadły. Żebrak przyznał, że potrafi udawać kilka chorób i że nigdy nie miał większych zysków z tego, niż kiedy udawał trędowatych. Nie chodziło tylko o mężczyzn pragnących wyglądać młodziej, czy kobiety starające się zwiększyć atrakcyjność przez zabiegi kosmetyczne, depilację bikini, farbowanie włosów, wybielanie zębów, płukanie ust, makijaż i pielęgnację męską. Pod względem dbałości o prezencję i zapach mamy wiele wspólnego z naszymi średniowiecznymi przodkami. Dzięki za obejrzenie odcinka Szaleństwa Średniowiecza. Subskrybuj kanał, jeśli podobają Ci się filmy. Do zobaczenia za tydzień. Do tego czasu mam nadzieję, że wszyscy będą mieli fantastyczny tydzień. Na zdrowie.